Życie po 60. roku życia to wyjątkowy czas, pełen mądrości i nowych możliwości, ale także wymagający szczególnej troski o zdrowie i samopoczucie. Często nawyki, które wykształciliśmy przez lata, mogą już nie być tak korzystne jak kiedyś. Dlatego warto zastanowić się nad naszą codzienną rutyną, zwłaszcza jeśli chodzi o utrzymanie witalności i równowagi fizycznej oraz psychicznej. Nadszedł czas, aby porzucić niektóre stare przyzwyczajenia i zastąpić je zdrowszymi wyborami, dopasowanymi do potrzeb tej nowej fazy życia. Wraz z wiekiem nasz organizm przechodzi naturalne zmiany, a to, co kiedyś działało, może nie być już najlepszą opcją. Jednak nie oznacza to, że musimy żyć w ograniczeniach czy ciągłym niepokoju. Wręcz przeciwnie, to doskonały moment, by przeorganizować naszą codzienność, postawić na troskę o siebie i poszukiwanie nowych sposobów na pełne i satysfakcjonujące spędzanie czasu. Kluczem do długiego i zdrowego życia jest umiejętność adaptacji do zmian z optymizmem. Często wystarczy wprowadzić drobne zmiany w codziennej rutynie, które mogą znacząco poprawić nasze samopoczucie na co dzień. Chodzi tu o porzucenie nawyków, które obciążają ciało i umysł, oraz inwestowanie w aktywności, które dają nam więcej energii, spokoju i radości. Rezygnując z przestarzałych praktyk, tworzysz przestrzeń do regeneracji ciała i umysłu, co pozwala cieszyć się tym, co najważniejsze. Jeśli zatem szukasz drogi do lepszej jakości życia i chcesz cieszyć się zdrowiem na starsze lata, nadszedł czas na wprowadzenie istotnych zmian. Nie musisz dokonywać wielkich poświęceń, wystarczy, że spojrzysz na swoje obecne potrzeby. Przyszłość zaczyna się teraz, a przy odpowiednich wyborach możesz stać się najlepszą wersją siebie, pełną energii, radości i zdrowia. Porzucenie siedzącego trybu życia. Porzucenie siedzącego trybu życia, szczególnie w późniejszych latach, jest jednym z najważniejszych kroków ku utrzymaniu długotrwałego zdrowia i dobrego samopoczucia. Siedzący tryb życia stał się jednym z głównych winowajców wielu problemów zdrowotnych, takich jak choroby serca, cukrzyca typu 2, otyłość, a także problemy z kręgosłupem i stawami. Niestety wiele osób, zwłaszcza seniorów, spędza większość dnia w pozycji siedzącej, co może prowadzić do poważnych konsekwencji zdrowotnych. Warto zatem zacząć wprowadzać zmiany w codziennych nawykach, aby poprawić ogólną kondycję fizyczną i zmniejszyć ryzyko chorób przewlekłych. Pierwszym krokiem do porzucenia siedzącego trybu życia jest zwiększenie poziomu aktywności fizycznej w ciągu dnia. Nawet drobne zmiany, takie jak częstsze wstawanie, spacerowanie po mieszkaniu czy robienie krótkich przerw w pracy, mogą znacząco poprawić krążenie krwi i pomóc utrzymać elastyczność ciała. Nie musisz od razu decydować się na intensywne treningi, ale regularne, lekkie ćwiczenia mogą zrobić ogromną różnicę. Ważne jest, aby zacząć od małych kroków i stopniowo zwiększać czas poświęcany na ruch. Aktywność fizyczna nie tylko poprawia zdrowie fizyczne, ale także wpływa korzystnie na zdrowie psychiczne. Regularne ćwiczenia pomagają redukować stres, poprawiają nastrój i sprzyjają lepszemu śnie. Ruch jest naturalnym sposobem na uwolnienie endorfin, które poprawiają samopoczucie, co jest szczególnie ważne w starszym wieku, kiedy poziom energii i nastrój mogą się obniżać. Dodatkowo aktywność fizyczna wspiera pamięć, koncentrację i spowalnia procesy starzenia się mózgu. Jeśli nie jesteś przyzwyczajony do aktywności fizycznej, zacznij od prostych ćwiczeń, takich jak chodzenie, nordic walking, jazda na rowerze lub pływanie. Chodzi o to, aby znaleźć aktywność, która sprawia Ci przyjemność i którą możesz regularnie wykonywać. Ważne jest, aby nie przeciążać organizmu na początku i stopniowo zwiększać intensywność i czas trwania ćwiczeń. Niezależnie od tego, czy wybierzesz spacer po parku, taniec czy gimnastykę, kluczowe jest, aby działać na rzecz swojego zdrowia każdego dnia. Nie zapominaj, że aktywność fizyczna nie musi być wykonywana tylko w tradycyjnej formie ćwiczeń. Prace ogrodowe, sprzątanie domu, a także wchodzenie po schodach zamiast korzystania z windy to również doskonałe formy ruchu, które pomagają rozruszać ciało. Warto szukać okazji do aktywności w codziennym życiu, co sprawia, że zmiana trybu życia staje się naturalna i przyjemna. W ten sposób porzucenie siedzącego trybu życia nie będzie wymagało dużych wyrzeczeń, ale stanie się integralną częścią Twojej codzienności. Również warto pamiętać, że porzucenie siedzącego trybu życia to nie tylko kwestia fizyczna, ale również społeczna. Spędzanie czasu w gronie rodziny, przyjaciół czy uczestniczenie w grupowych zajęciach, takich jak kluby seniorów czy zajęcia taneczne, sprzyja aktywności fizycznej i poprawia nasze samopoczucie. Kontakt z innymi ludźmi, wspólne działania i zabawa mają ogromny wpływ na naszą kondycję psychiczną i emocjonalną. Regularne spotkania z bliskimi mogą również motywować do podejmowania zdrowszych wyborów. Porzucenie siedzącego trybu życia ma również długofalowy wpływ na zdrowie serca. Zwiększenie aktywności fizycznej pomaga obniżyć poziom cholesterolu, poprawia ciśnienie krwi i zwiększa wydolność serca. Aktywność fizyczna pozwala również na utrzymanie prawidłowej wagi, co z kolei zmniejsza ryzyko rozwoju wielu chorób, w tym cukrzycy typu 2 i chorób serca. Dlatego warto zadbać o codzienną dawkę ruchu, aby chronić serce i zapewnić sobie zdrowe i długie życie. Podsumowując, porzucenie siedzącego trybu życia jest kluczowe dla utrzymania zdrowia i dobrego samopoczucia w starszym wieku. Regularna aktywność fizyczna, nawet w najprostszej formie, przynosi ogromne korzyści zarówno dla ciała, jak i dla umysłu. Warto wprowadzać zmiany krok po kroku, zaczynając od niewielkich, ale systematycznych działań. Pamiętaj, że to, jak spędzasz dzisiaj, może mieć ogromny wpływ na to, jak będziesz się czuł jutro. Dbaj o siebie, bądź aktywny i ciesz się zdrowiem przez długie lata. Rzucenie palenia – klucz do długowieczności. Rzucenie palenia to jedno z najważniejszych działań, które można podjąć na drodze do długowieczności i poprawy jakości życia. Dym papierosowy zawiera setki szkodliwych substancji chemicznych, które mają negatywny wpływ na każdy aspekt zdrowia. Palenie przyspiesza starzenie się organizmu, prowadzi do chorób układu oddechowego, sercowo-naczyniowego oraz zwiększa ryzyko nowotworów. Z każdym dniem, kiedy zdecydujesz się na zerwanie z tym nałogiem, dajesz sobie szansę na lepsze zdrowie, dłuższe życie i większą satysfakcję z codziennych aktywności. Pierwsze dni po rzuceniu palenia mogą być trudne, ponieważ organizm zmaga się z uzależnieniem od nikotyny. Jednak efekty, jakie osiągniesz w dłuższym okresie, Będą tego warte. W ciągu zaledwie kilku dni poziom tlenku węgla w krwi zacznie spadać, a ciśnienie krwi i tętno wrócą do normy. Po kilku tygodniach poprawi się krążenie, a kondycja fizyczna i psychiczna zacznie się poprawiać. Co więcej, po kilku miesiącach ryzyko rozwoju chorób serca zacznie spadać, a płuca zaczną się regenerować. Rzucenie palenia to nie tylko korzyści zdrowotne, ale także poprawa jakości życia na wielu poziomach. Palenie ma wpływ na wygląd skóry, sprawność oddechową, a także na poziom energii. Rezygnacja z papierosów pozwala na lepszy sen, więcej energii do codziennych obowiązków oraz chęć do podejmowania aktywności fizycznej. Warto pamiętać, że po kilku miesiącach od rzucenia palenia ciało zaczyna się oczyszczać z toksyn, a poprawa samopoczucia staje się odczuwalna na każdym kroku. Oprócz korzyści zdrowotnych, rzucenie palenia ma również wpływ na poprawę jakości życia psychicznego. Uzależnienie od nikotyny często wiąże się z lękiem, stresem i niepokojem, a po jego przezwyciężeniu możesz poczuć się bardziej zrelaksowany i spokojny. Rzucenie palenia daje poczucie kontroli nad swoim życiem, co sprzyja lepszemu zdrowiu psychicznemu i emocjonalnemu. Zyskujesz większą pewność siebie i poczucie spełnienia, które towarzyszy wygranej nad nałogiem. Decyzja o rzuceniu palenia wiąże się również z oszczędnościami finansowymi. Papierosy są drogim nałogiem, a po ich porzuceniu można zauważyć znaczny przypływ gotówki, który można przeznaczyć na zdrowe nawyki, takie jak aktywność fizyczna, zdrowa dieta czy wizyty u specjalistów. Oszczędności te można zainwestować w siebie, dbając o zdrowie, kondycję i samopoczucie. Ponadto rezygnacja z palenia daje również korzyści społeczne. Stajesz się przykładem dla innych, którzy mogą poczuć się zainspirowani do podjęcia podobnej decyzji. Ważnym aspektem rzucenia palenia jest również poprawa jakości powietrza wokół ciebie. Palenie nie tylko szkodzi twojemu zdrowiu, ale także wpływa na zdrowie osób w twoim otoczeniu, szczególnie tych, którzy są narażeni na bierne palenie. Dzięki rezygnacji z papierosów chronisz swoich bliskich przed szkodliwymi substancjami zawartymi w dymie tytoniowym. Wspólna decyzja o porzuceniu palenia może również wzmocnić więzi z rodziną i przyjaciółmi, którzy mogą cię wspierać w trudnych chwilach. Rzucenie palenia jest również krokiem ku lepszemu samopoczuciu fizycznemu. Z czasem poprawia się funkcjonowanie układu oddechowego, wzrasta wydolność płuc, a kaszel palacza staje się mniej uciążliwy. Przestając palić, zaczynasz dostrzegać, jak twoje ciało zyskuje na sile, a codzienne czynności stają się mniej męczące. Dodatkowo regularna aktywność fizyczna, którą możesz teraz podejmować bez utrudniającego cię nałogu, wpływa na ogólne zdrowie i poprawia samopoczucie. Zatem, choć rzucenie palenia wymaga odwagi i determinacji, korzyści, jakie to przynosi, są ogromne i wpływają na każdy aspekt życia. Dłuższe, zdrowsze i bardziej aktywne życie czeka na tych, którzy zdecydują się zerwać z nałogiem. Choć proces może być trudny, pamiętaj, że każdy dzień bez papierosa to krok w stronę długowieczności i pełni zdrowia. Twój organizm szybko zareaguje na te zmiany, a w przyszłości będziesz mógł cieszyć się lepszymi wynikami zdrowotnymi wyższą jakością życia oraz większą radością z codziennych chwil. Ograniczenie nadmiernego picia alkoholu. Ograniczenie nadmiernego picia alkoholu to kluczowy element dbania o zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Alkohol w nadmiarze wpływa negatywnie na funkcjonowanie wielu układów w organizmie, w tym na wątrobę, serce, układ nerwowy oraz układ trawienny. Częste spożywanie dużych ilości alkoholu prowadzi do uzależnienia, które może zrujnować życie osobiste, zawodowe, a także wpłynąć na relacje z bliskimi. Ograniczenie spożycia alkoholu nie tylko zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób przewlekłych, ale także poprawia jakość życia, przywracając równowagę psychiczną i fizyczną. Pierwszym krokiem w ograniczeniu nadmiernego picia alkoholu jest uświadomienie sobie problemu i jego wpływu na codzienne życie. Wiele osób nie dostrzega, jak duży wpływ na ich zdrowie mają regularne, a czasami nawet sporadyczne wypady alkoholowe. Warto zwrócić uwagę na to, jak alkohol wpływa na naszą wydolność, nastrój, jakość snu oraz zdolność koncentracji. Nawet niewielkie dawki alkoholu mogą negatywnie wpływać na funkcjonowanie organizmu, a regularne ich spożywanie prowadzi do uzależnienia, którego trudniej się pozbyć. Aby skutecznie ograniczyć picie alkoholu, warto wyznaczyć sobie konkretne cele i strategie. Na początek dobrym pomysłem jest zaplanowanie dni, w których będziemy całkowicie abstynentami oraz ustalenie limitu na poszczególne okazje. Stopniowe ograniczanie ilości alkoholu wprowadzane w sposób systematyczny pozwala uniknąć szoku organizmu i ułatwia długotrwałe utrzymanie tych zmian. Ważne jest, aby podejść do tego procesu z wyrozumiałością dla siebie, wiedząc, że zmiana nawyków wymaga czasu i cierpliwości. Kolejnym krokiem w ograniczeniu picia alkoholu jest zrozumienie, jak alkohol wpływa na nasze emocje i nastrój. Często sięgamy po napój alkoholowy, aby poradzić sobie ze stresem, lękiem czy innymi negatywnymi emocjami. Jednak alkohol może pogłębiać te uczucia, prowadząc do błędnego koła, w którym szukamy pocieszenia w kolejnym kieliszku, co w efekcie tylko pogarsza naszą sytuację. Warto wypracować zdrowsze strategie radzenia sobie z trudnymi emocjami, takie jak aktywność fizyczna, medytacja czy rozmowa z bliskimi. Spożywanie alkoholu w nadmiarze ma również poważne konsekwencje dla naszego wyglądu i kondycji fizycznej. Alkohol jest kaloryczny i często sprzyja przyrostowi masy ciała, co z kolei prowadzi do problemów z nadwagą i otyłością. Ponadto nadmierne picie alkoholu może powodować problemy skórne, takie jak trądzik, przedwczesne starzenie się skóry czy opuchnięcia. Ograniczenie spożycia alkoholu pozwala poprawić kondycję skóry, zredukować wagę oraz poprawić ogólne samopoczucie, co przekłada się na większą pewność siebie. Zdecydowanie warto także zrozumieć, jak nadmierne picie alkoholu wpływa na nasze życie społeczne i zawodowe. Częste spożywanie alkoholu może prowadzić do utraty kontroli nad zachowaniem, co może wpłynąć na relacje z rodziną, przyjaciółmi, a także na efektywność w pracy. Z czasem alkohol może stać się głównym czynnikiem, który rujnuje nasze życie towarzyskie, powodując izolację, i utratę kontaktu z bliskimi. Ograniczenie picia poprawia zdolność do angażowania się w zdrowe relacje interpersonalne, a także zwiększa naszą efektywność zawodową. Aby zmienić nawyki związane z piciem alkoholu, warto znaleźć wsparcie w rodzinie, przyjaciołach lub specjalistach. Grupy wsparcia, terapie czy konsultacje z psychologiem mogą pomóc w przełamaniu uzależnienia od alkoholu i w utrzymaniu trzeźwości na dłużej. Warto także rozważyć zapisanie się na programy zdrowotne, które oferują wsparcie w walce z nałogiem alkoholowym. Pamiętaj, że szukanie pomocy i otwartość na wsparcie z zewnątrz to kluczowe elementy skutecznej zmiany. Podsumowując, ograniczenie nadmiernego picia alkoholu to proces, który wymaga świadomego podejścia, wytrwałości i cierpliwości. Zmiana nawyków picia nie tylko poprawia zdrowie fizyczne, ale także wpływa pozytywnie na naszą psychikę i życie społeczne. Długotrwała abstynencja od alkoholu pozwala odzyskać równowagę, przywrócić zdrowie i sprawić, że codzienne życie staje się pełniejsze, bardziej satysfakcjonujące i zdrowe. Warto podjąć ten krok, by zapewnić sobie lepszą przyszłość, pełną energii i radości z życia. Porzucenie nawyków żywieniowych, unikanie przetworzonej żywności. Porzucenie nawyków żywieniowych, zwłaszcza unikanie przetworzonej żywności, to krok ku zdrowszemu, bardziej świadomemu stylowi życia. W dzisiejszych czasach przetworzona żywność jest powszechnie dostępna i stanowi podstawę wielu diet. Jednak jedzenie wysoko przetworzonych produktów, takich jak fast food, gotowe dania, przekąski czy napoje gazowane, może prowadzić do licznych problemów zdrowotnych, w tym otyłości, chorób serca, cukrzycy typu 2 i wielu innych schorzeń. Porzucenie tych nawyków to jedna z najważniejszych decyzji, jakie możemy podjąć, aby poprawić jakość życia i dbać o zdrowie na długie lata. Pierwszym krokiem w eliminowaniu przetworzonej żywności z naszej diety jest zrozumienie, czym dokładnie są produkty przetworzone i jak wpływają na nasz organizm. Wysoko przetworzona żywność to produkty, które zawierają dodatki chemiczne, konserwanty, sztuczne barwniki oraz duże ilości soli, cukru i tłuszczów trans. Te substancje mogą prowadzić do zakłóceń w równowadze organizmu, wpływając negatywnie na układ trawienny, metabolizm, a także zwiększając ryzyko wielu chorób. Ograniczając te produkty, chronimy nasze ciało przed szkodliwymi substancjami, jednocześnie poprawiając nasze samopoczucie. Unikanie przetworzonej żywności wiąże się z wprowadzeniem zdrowszych, naturalnych produktów do naszej diety. Świeże owoce, warzywa, pełnoziarniste produkty zbożowe, rośliny strączkowe, orzechy, nasiona oraz chude białka stanowią podstawę zdrowej, zrównoważonej diety. Te produkty są bogate w niezbędne składniki odżywcze, witaminy, minerały i błonnik, które wspierają funkcjonowanie organizmu i przyczyniają się do lepszego zdrowia. Zamiast sięgać po gotowe dania, warto nauczyć się przygotowywać proste i zdrowe posiłki, które dostarczą nam wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Ważnym elementem w eliminowaniu przetworzonej żywności jest planowanie posiłków. Regularne przygotowywanie zdrowych posiłków w domu pozwala na kontrolowanie składników, których używamy, oraz unikanie produktów, które zawierają sztuczne dodatki. Planowanie posiłków na kilka dni do przodu pozwala na organizację zakupów i przygotowanie jedzenia w sposób bardziej świadomy i kontrolowany. Dzięki temu nie będziemy musieli sięgać po gotowe, przetworzone produkty, które często są pełne niezdrowych składników. Dodatkowo unikanie przetworzonej żywności pozytywnie wpływa na naszą energię i samopoczucie. Wiele osób, które decydują się na zmianę diety, zauważa poprawę poziomu energii, lepszy sen oraz większą koncentrację. Przetworzona żywność często zawiera dużo cukrów prostych, które szybko podnoszą poziom glukozy we krwi, powodując uczucie zmęczenia i ospałości. Zmiana na bardziej zrównoważoną dietę, bogatą w białko, błonnik i zdrowe tłuszcze, pozwala na utrzymanie stabilnego poziomu energii przez cały dzień, co wpływa na lepsze funkcjonowanie zarówno ciała, jak i umysłu. Ważnym aspektem rezygnacji z przetworzonej żywności jest wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Często sięgamy po niezdrowe przekąski, aby poprawić nastrój, zwłaszcza w chwilach stresu czy zmęczenia. Jednak długotrwałe spożywanie przetworzonej żywności może prowadzić do wahań nastroju, lęków, a także problemów ze zdrowiem psychicznym. Dieta oparta na naturalnych produktach, bogata w składniki odżywcze, wspiera nasz układ nerwowy, poprawia samopoczucie i pomaga lepiej radzić sobie z codziennym stresem. Warto również pamiętać, że zmiana nawyków żywieniowych to proces, który wymaga cierpliwości i konsekwencji. Porzucenie przetworzonej żywności to nie jednorazowa decyzja, ale długoterminowy plan, który wymaga świadomego podejścia do wyborów żywieniowych. Warto dać sobie czas na adaptację, stopniowo eliminując produkty przetworzone i wprowadzając zdrowe alternatywy. Pamiętaj, że małe kroki prowadzą do wielkich zmian, a każda decyzja o sięgnięciu po zdrową żywność przybliża nas do lepszego zdrowia. Zmiana diety na bardziej naturalną i zdrową przynosi korzyści nie tylko dla zdrowia, ale również dla naszego wyglądu. Ograniczenie spożycia przetworzonej żywności może poprawić kondycję skóry, włosów i paznokci. Przetworzona żywność, bogata w sztuczne substancje, często przyczynia się do problemów skórnych, takich jak trądzik czy podrażnienia. Wybierając produkty naturalne, wspieramy regenerację skóry, poprawiamy jej wygląd oraz przyczyniamy się do zachowania młodszego wyglądu na dłużej. Zmiana nawyków żywieniowych to inwestycja w nasze zdrowie i urodę. Rezygnacja z ignorowania zdrowia, regularne badania. Rezygnacja z ignorowania zdrowia i regularne badania to kluczowy element dbałości o nasze dobre samopoczucie i długowieczność. Zbyt często odkładamy wizyty u lekarza na później, co może prowadzić do opóźnienia w diagnozowaniu poważnych chorób. Regularne kontrole medyczne pozwalają na wczesne wykrycie problemów zdrowotnych, co zwiększa szanse na skuteczne leczenie i pełną rekonwalescencję. Ignorowanie objawów i unikanie badań to ryzyko, które warto zminimalizować, aby cieszyć się pełnią zdrowia przez długie lata. Badania kontrolne, takie jak pomiar ciśnienia krwi, poziomu cholesterolu czy badania profilaktyczne raka, powinny stać się stałym elementem naszej rutyny, szczególnie po 40.
Roku życia. Regularne badania pozwalają na monitorowanie naszego stanu zdrowia i dostosowanie działań do ewentualnych problemów. Wczesne wykrycie chorób, takich jak cukrzyca, nadciśnienie czy nowotwory, daje większe szanse na skuteczną interwencję i lepsze prognozy zdrowotne. Warto pamiętać, że im wcześniej wykryte, tym łatwiej można zapobiec poważnym konsekwencjom. Nie chodzi tylko o reagowanie na objawy, ale także o proaktywne podejście do zdrowia. Regularne badania to inwestycja w przyszłość, która pozwala nie tylko na wykrycie problemów zdrowotnych, ale także na wprowadzenie działań profilaktycznych. Zdrowy styl życia, odpowiednia dieta, aktywność fizyczna i zarządzanie stresem mogą znacząco wpłynąć na nasz stan zdrowia, a regularne badania pomagają w monitorowaniu efektywności tych działań. Dzięki takim kontrolom możemy korygować nasze nawyki w odpowiednim czasie i dbać o nasz organizm na każdym etapie życia. Zatem rezygnacja z ignorowania zdrowia i regularne badania to decyzja, która ma długoterminowe korzyści. To prosta droga do lepszej jakości życia, większej świadomości zdrowotnej i spokojniejszego podejścia do przyszłości. Pamiętaj, że troska o zdrowie to nie tylko unikanie chorób, ale także aktywne dbanie o to, byśmy mogli jak najdłużej cieszyć się pełnią życia i zdrowia. Podsumowując, dbanie o zdrowie to inwestycja, która przynosi korzyści na każdym etapie życia. Rezygnacja z niezdrowych nawyków, takich jak nadmierne picie alkoholu, palenie papierosów czy ignorowanie regularnych badań, może znacznie poprawić jakość naszego życia i przedłużyć naszą młodość. Zmiana stylu życia na bardziej świadomy i zdrowy to klucz do długowieczności i pełnej witalności. Pamiętaj, że małe kroki prowadzą do wielkich zmian, a każda decyzja, którą podejmujesz, wpływa na Twoje zdrowie i przyszłość. Jeśli podobał Ci się ten film, pamiętaj o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych porad zdrowotnych. Zostaw łapkę w górę, jeśli temat Cię zainteresował i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Wasze opinie są dla mnie bardzo cenne, a każda interakcja pomaga dotrzeć do większej liczby osób, które chcą zadbać o swoje zdrowie.